Siemaneczko, witajcie na kanale Domisiozaur. Otworzymy sobie dzisiaj mystery packi z Pikashop, czyli z partnera tego kanału. E, jak pewnie już, nie wiem, czy zaglądaliście na mój kanał, czy nie. Generalnie mystery packi bardzo dobrze się oglądają, więc wydaje mi się, że ten odcinek też ma jakieś szanse, żeby zaistnieć. Generalnie jeśli chodzi o Pikashop, są dostępne trzy rodzaje mystery packów, bo tak to się tam nazywa. Mini Blue, Mini Red i Starter. W środku jest, są dwie karty A R, losowe dwie karty A R i cztery boostery z różnych setów japońskich, co jest bardzo, bardzo ciekawe, bardzo fajne. Według mnie zaczniemy sobie od tego niebieskiego. Nagrywa się, nagrywa się. Wszystko jest zapieczętowane oczywiście. Z przodu jest tylko naklejeczka i znaczek, że tutaj jest niebieskie. Tutaj odsunę sobie te, te, tą paczuszkę. O. Mamy to gdzieś dalej i sprawdzamy, co my tu mamy. Cztery boosterki, e, cztery inne boosterki niż w mini e, Redzie. Tu mamy Roller of the Black Flame, to jest chyba dodatek, e, to jest Raging Surf, to jest e, bodajże White Force, no i Night Wanderer, no i tu mamy tę paczuszkę z, e, z tymi dwoma kartami A R. Otworzymy sobie pierwsze boosterki japońskie w ilości cztery. Fajnie, że z różnych setów. Bardzo mi się to podoba, gdyż no, jakby mamy możliwości zobaczenia tych różnych seciochów, które gdzieś tam wychodziły na przestrzeni ostatnich czasów. Otwórzmy sobie pierwsze Ruler of the Black Flame. Tutaj kojarzę, z tego co kojarzę, jest możliwy Charizard. Nie będę przekładał. I niestety z tej paczuszki nic ciekawego nie wyszło. Oczywiście wyszedł Scizor, który jest bardzo częsty, jeśli chodzi o, o, ten, o ten set. On jest odwrotnie Night Wanderer. On też jest bardzo popularny w europejskim boosterkach. Sprawdźmy następny boosterek. Niestety z tego boosterka też nic ciekawego nie wypadło. No ale plus jest taki, że nawet jeśli z boosterków nic ciekawego nie wypadnie, no to jest szansa, że wypadnie z... Oczywiście z... że wypadnie z, e, z tych pięciu losowych karcioszek, które gdzieś tam są w tym secie. No i mamy ostatni Raging Surf. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy coś tutaj się trafiło.
No, Parasol Lady, czy to jest ten set z Parasol Lady? No, tutaj niestety też nic nie pykło. No ale co by nie było, o, coś mi tutaj spadło, nieważne, co by nie było, i tak mamy jeszcze w tym mystery packu dwie losowe A R-ki, dwie gwarantowane art rary. O, jak widzicie, są one zasłonięte. I co my tu mamy? O, taki ładny poczek, ładny poczek. I to jest chyba Future Pokémon. Ale bardzo ładny, bardzo ładny arcik. O jacie. Nie wiem, jak się ten ptaszek nazywa, ale bardzo mi się podoba ten design i ten, ten art. Jak widzicie, nie było niczego ciekawego, co prawda, w paczkach japońskich. Tam też jest mniej kart, ale one są też tańsze. No ale i tak mamy dwa art rare, więc wydaje mi się, że ten boosterek to jest coś, czy ten mystery pack to jest coś ciekawego. Tak czy siak. No i co mamy teraz? Mamy mm, kolejny mystery pack. Tym razem to jest czerwony, czyli mini red on się nazywa. Tak samo jak w poprzednim będą cztery, cztery mystery, e, mystery packi, czy mystery, cztery paczki, które są e, wypisane dokładnie z jakich dodatków, no i dwa, dwie gwarantowane art rare'ki w takim opakowaniu. No to tutaj można sobie to tam gdzieś dać na bok. No i cztery, cztery dodatki. Jeszcze mamy Stellar Miracle, to jest chyba, e, to jest Cyber Judge, to jest chyba Crimson Haze, no i mamy Mask of Change, czyli e, tam, gdzie jest możliwe do trafienia mm, e, Greninja, tak? To jest, to jest tak bardzo w tym dodatku zahypowane. Sprawdźmy, co w tym paczce mamy. Czy coś ciekawego się trafi? O, mamy E X, czyli pierwszy dropik z tych paczuszek japońskich i to jeden E X z tych maskowych E X-ów. To jest chyba, ja nie wiem, która to jest to maska, ale to jest jedna z tych maseczek, które gdzieś tam są. No, całkiem ładne. Generalnie te maski też są fajnych wartości, yy, jeśli chodzi o E X-y. Co mamy? Raging, Raging Surf, o ile się nie mylę. Nie Raging Surf, co ja gadam? Cyber, Cyber Judge. Dodatek. Szczerze, nawet tego dodatka nigdy, tego dodatku nigdy nie otwierałem. No i w tym przypadku akurat się nie, e, nie myliłem, e, ale nic ciekawego nie poleciało. No i mamy teraz, mm, to jest Crimson Haze chyba. Chyba, chyba, chyba Crimson Haze. A jak nie, to pewnie jest gdzieś poprawka. No i niestety, jeśli chodzi o ten boosterek, też nic ciekawego, aczkolwiek te arty na tych japońskich karcioszkach są bardzo ładne. No i ostatnie, Stellar Miracle. Czy trafimy coś ciekawego, czy nie trafimy? Jeśli nie trafimy, to mamy dwie A R-ki, co i tak jest już super opcją, jeśli chodzi o karcioszki. No niestety. Niestety niczego ciekawego się nie trafiło, ale już w-, sprawdzamy teraz dwie A R-ki, które są możliwe. Tak samo jak ostatnio.
O jacie, to jest Snorlaxik. On był w naszym, to jest Snorlaxik chyba z jeden pięć jeden i on był generalnie w naszym E T B-ku. Bardzo ładna karta A R. No i sprawdźmy, co tutaj drugiego. O kurczę, też bardzo ładna karta. Nie wiem, jak się ten Pokemon nazywa, ale bardzo fajny jest. Bardzo fajny jest arcik, który jest za nim, taki pokoik. O, tu mamy, mm, mamy tego Pokemonka z pierwszej geny. Kurczę, tak, o, tutaj, tutaj też jest ten, kurczę, jak się nazywał ten jaszczur prehistoryczny. E, ach, teraz nie mogę sobie nazwy przypomnieć, ale tu Pokebole. Kurczę, bardzo piękne A R-ki, które są gwarantowane. Oczywiście nie te, możecie traficie losowo, e, jeśli będziecie kupowali, ale, ale zawsze coś. No i co? I teraz mamy ostatni, ostatnią paczkę. Jeśli chodzi o ostatnią paczkę, ona jest najbardziej wypasiona, gdyż będzie tam te osiem boosterków. Te osiem boosterków i, yy, i dwie A R-ki, tak? Nie, trzy A R-ki i jedna S A R-ka. O, no to to już taka dosyć fajna paczuszka. Przejdźmy sobie dalej. Hmm, ustawimy sobie te boosterki tutaj. Tego też nie otwieramy. Tak jak poprzednio, zostawimy sobie to na koniec. No i sprawdźmy. Zacznijmy od rulera, rulera. Ruler of the Black Flame. Sprawdźmy jeszcze coś ciekawego. Uda nam się trafić. O, niestety mamy Poppy, ale bez e, żadnych kart. Teraz Raging Surf. Tak, to jest chyba Raging Surf. Tak, Raging Surf tak przynajmniej wygląda. Albo ja się mylę. Mogę się mylić, bo nie wszystkich japońskich dodatków kojarzę za dobrze. O kurczę, tu już mamy, o, E X-ik. O, zawsze fajny E X-ik. Dobry E X-ik nie jest zły. Zawsze jest to jakaś fajna, yy, fajna karcioszka. Kolejny White Force chyba się nazywa ten dodatek. Sprawdźmy to, czy coś tutaj trafimy. O, mamy Gengarka w E X-ie. Ładny arcik. Ładniusio. Co mamy teraz? Night Wanderer. Tutaj możemy Cassiopeję trafić, tak? To jest ten dodatek. Eee, ale czy Cassiopeia nam się tu trafi? O kurczę, trafił się Ice Peczek. No to i tak spoko. Nie ma to jak, nie ma to zawsze jak Ice Pack. Spoko. Może tego Stellar Miracle Maze of Change zostawmy na koniec, ale teraz, teraz byśmy wzięli ten Crimson Haze. Sprawdźmy, czy coś ciekawego w tym Crimson Haze wyskoczy.
Otwieranie japońskich boosterów nie jest wbrew pozorom aż takie proste. Co my tu mamy? A, niestety, o, jaki ładny Leafeon. On na pewno trafi do mojego albumu. Bardzo podoba mi się ten arcik. Dobra. Cyber Judge, tak, Cyber Judge to jest chyba. Tak wygląda, jakby mnie oceniało. Jak widzicie, no, w takim booster boxie jest... O, jaki ładny Pikachu. W takim booster boxie jest trzydzieści, trzydzieści takich boosterków, więc trafić coś to też nie jest taka prosta sprawa, aczkolwiek mamy tutaj gwarantowane A R-ki i w tym przypadku też S R-kę, więc wow. Więc według mnie to jest naprawdę fajna, fajna opcja, jeśli chodzi o Mystery Box i jeśli ktoś chce sobie pootwierać Mystery Boxy, mm, mamy Hydro Pool, Mystery Boxy japońskie, fajna opcja. No i co ostatnie? Mask of Change. Ostatni boosterek. Sprawdźmy. Sprawdźmy, sprawdźmy. Może akurat coś ciekawego będzie w tym boosterku. O, coś tam świeci, ale to Munkidori świeci. R K. Czyli jak widzicie, troszkę, troszkę tych dropków było. E, nic specjalnego. Sprawdźmy teraz, co nam tutaj Pikashop raczył. Czyli co, mamy tak samo jak ostatnio. O, dobra, może zasłonimy tego, żeby nie było widać, co tam, co tam jest. Otwórzmy sobie to. Otwórzmy sobie pierwszą, yy, pierwszą A R-kę. Bardzo ładna. Chyba już ją trafiłem, otwierając ten dodatek. Sprawdźmy sobie teraz kolejną A R-kę. O jacie, ale słodka. Słodki żółwik. Mega fajne. Zobaczmy sobie następną. Co my tu mamy? O, tu mamy zwykłą, e, zwykły, to jest akurat uncommon, ale bardzo słodki. Co my tu mamy? O, mamy jaszczura wyścigowego. <laughs> Kurde, świetna A R-ka swoją drogą. No i co my tu mamy? Jeśli chodzi o S R-kę, to mamy... Kurczę, jak on się nazywała ta karta? Nie pamiętam, ale ma bardzo ładny... Ma bardzo ładny... To jest chyba Cyber Judge, tak? Eee, karcioszka. Ona w Europie wychodziła jako Paradox Rift raczej, tak mi się wydaje. Ale jest naprawdę fajna. Taka, no pewnie Future jest znaczek. Bardzo ładna. Jeśli chodzi o centering i wszystko też wydaje się generalnie całkiem git. Tak jak widzicie w takiej paczce, pomimo tych dropów, które były, jeszcze były te A R-ki i S R-ka. Wydaje mi się, że to naprawdę bardzo fajny, fajny drop. Sprawdźcie teraz jeszcze, jak skorzystać z mojego kuponu Domisiozaur na sklepie Pikashop, żeby móc sobie też odpakować takie, e, takie fajne karcioszki, jakie tutaj wy-, wypadły. E, ja tu jeszcze dołożę te inne karcioszki A R-ki, które się trafiły. Jak widzicie, jest tego dużo i są to naprawdę fajne A R-ki. I to wszystko w dwóch, W dwóch mini boxach i w jednym starterze, więc naprawdę, naprawdę fajny według mnie deal i naprawdę fajne karcioszki, które mogą gdzieś wypaść z takiego boksika. Także kod Domisiozaur na sklepie Pikashop. Pikashop zdecydowanie polecam. Bardzo fajne mystery packi. No i co, co tu dalej mówić? Komentujcie, lajkujcie, dajcie znać, czy chcielibyście takiego, taką paczkę kupić, czy Wam się podoba taka, ta, tego typu paczki. Trzymajcie się, elo.